Witam, witam serdecznie wszystkich gwintowników. I na początek pozdrawiam wszystkich, którzy byli w sobotę na turnieju Gwinta. To był taki turniej organizowany na grupie, także jeśli ktoś nie widział albo w ogóle nie jest w temacie, możecie sobie sprawdzić na grupie Przebierańcy Kondzia. Tam jest taka relacja zdjęciowo-live'owa, były takie małe, krótkie live'y. Naprawdę super zabawa, super emocje. Pozdrawiam wszystkich i gratuluję zwycięzcom. A my tutaj dalej bawimy się na tym koncie testowym. Cały czas mamy no, zmiany w kartach. Ja tutaj sprawdziłem sobie kolekcję kart, ale to za chwilę, za chwilę. Stworzymy sobie talię dzisiaj opartą o kajdany i tak dalej. To będą niezłe jaja. I cóż, na początek dajcie łapeczkę w górę i kto nowy na kanale, to można wrzucić suba. Ale może beczkę na początek taką?
Najtańsze beczki tu najdobrzejszy wybór.
Otworzymy sobie? Beczka i łapeczka? Co wy na to? Otworzymy sobie beczkę. Dobra, taka wróżba. Czy będzie nam dzisiaj dobrze szło z trolem? Chyba że jakiegoś przeciwnika żywego. No, dobra, drakon. Wróżba taka, brązowa.
Gość w sklep.
Wróżba brązowa. No i zobaczcie, mamy kolekcję kart, to jest kolejny dzień testów. I tutaj Redzi cały czas zmieniają. Na przykład trzęsienie ziemi zmniejszyły losowe jednostki przeciwnika o 2, powtórz 6 razy. Czajcie bazę? Za 12 trzęsienie ziemi wjeżdża. Tutaj jeszcze, no są drobne zmiany, ale tu już nie będziemy się rozwodzić. Kajdany zostały tak jak są. Są jaja. <laughs> Ale dobra, zrobimy przez to taką talię dla beki. I jeszcze tutaj była zmiana z Ragnarokiem, to wam nie pokazałem ostatnio. Ragnarok teraz zmniejsza bazówki o 2, a nasze podbija o 1. Także nie wiem, czy to pasuje do tej karty. Moim zdaniem było fajnie, ale cóż, zobaczymy. No tutaj starają się coś Redzi zmienić. Tutaj zostało tak jak jest. I są jeszcze drobne zmiany, ale to wam pokażę już w rozgrywce. Tak, przelecę wszystko, nie wiem. Lepiej sobie to wszystko zrobić w taliach. Więc tak, będziemy sobie jeszcze grali aż do aktualizacji na tym koncie, później już przejdziemy na to moje normalne. Tworzenie talii. Wszystkie talie były, ten Radowid był na tym odcinku pierwszym. Też pisaliście, że nie było północy. One były na tym pierwszym odcinku. Ale zrobimy sobie dzisiaj inną talię. Taką bardzo bekową.
Żeby cały stół był zablokowany. Zobaczymy, jak to będzie się sprawowało. Więc tak, no karty, które też się zmieniły, wrzucę, bo nie pokazywałem wam. Na przykład Villain ma teraz 4 punkty. Yennefer Klątwy też 4 i można zdjąć jadem Manticory, nie? Jak będzie odzłocone. Filipę, nie pokazywałem wam Filipy, nie pokazywałem wam Keiry. <clears throat> Spoko. Co my tu jeszcze mamy nowego? Tutaj Jan Natalis tylko ma punkty inne. No, nadal nie możemy strzelać w te złote jednostki. Krakersa widzieliście? No weźmiemy tego Vilena i może tego Dijkstrę, żeby wyciągnąć którąś z tych kart na 100%. Wiem, że to jest strata punktu. A, ten Ragnarok. Dobra, to Ragnarok. To Ragnarok. Tutaj będziemy bardzo dwimerytem działać. Romancja. Tu jeszcze za karty, których nie pokazywałem. Tutaj złotych nie wyciągniemy. Ten ma 2, 2, 1. Wiedźmini mają 5, 5 i 7. Ciekawe. 5, 5, 7. O, tasak musi być. W sumie bym chciał zobaczyć, jak te adeptki wyglądają, bo chyba mi się nie udało ostatnio. O, Stennis jak najbardziej, to będzie szpieg. Spoko, dwie karty. Priscilla troszkę do zmniejszenia deku. Dobra, może być ten krzyż. Może być ten krzyż. Trzęsienie dupy. Jeden brzask dla beki. Trzy razy kajdanki, czyli będziemy blokować. To jedną zamieć. W sumie nobilitacja jest teraz mocna. W ogóle złote karty bez umiejętności są mocne. Także jak... Nie wiem, czy tak to zostanie, oczywiście te kajdanki. Ale jakby zostało, to <laughs> będę grał na Geralta 12 i tyle. W północy. Dobra, setnik 3 razy. Nie wiem, tu do czyszczenia deku. Tak, chciałem. Sobie wyczyścimy dek i ci... I teraz specjalne karty. A poza złotymi? Nie mogę Ragnarok nawet zagrać. Kartę specjalną z mojej ręki. Nawet Ragnarok bym mógł zagrać, ale to jest bez sensu.
Co tu jeszcze ze specjali? Właśnie przywróciła jednostki do wartości bazowej, a następnie zmniejsz jej siłę o 3. Czyli tutaj mamy jakby kajdany. W grzybkach, to wam pokażę. W grzybkach mamy kajdany. Tych setników trochę mniej. No dobra. Taka talia pod Radowida, czyli ile mamy blokersów? Jeszcze atrapę bym wziął. Dobra, atrapę zamiast tego krzyża. Dobra. Atrapę bym wziął na Tasaka. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć i Radowid 3 jednostki. 8 jednostek jesteśmy w stanie zablokować. Ciekawe. Nazwiemy talię sobie więzienie. Do lochu z nimi, to do lochu z nimi. No blokowanie przez Radowida bardzo fajne, tylko zobaczcie, no. Ja nie mogę w to uwierzyć. No nie mogę w to uwierzyć. No trzeba to jednak jeszcze raz powtórzyć, bo to musi iść do zmiany. Zmniejsz siłę dowolnej jednostki innej niż złota. Innej niż złota. Zablokuj lub odblokuj dowolną jednostkę. Już wszystko wiecie, nie? Wszystko wiecie. Zagramy sobie, może ktoś będzie na potyczkach, a jak nie, to z trollem. Tylko on nie ma złotych kart i to troszkę lipa. Fajnie jakby był jakiś troll ogarnięty, żeby miał 4 złote karty, bym mu blokował właśnie kajdanami. No tak to będziemy czekać troszkę. Ja nagrywam w miarę wcześnie. Może nie być ludzi, ale poczekamy. Najwyżej będzie cięcie za chwilę. No niestety będzie ciężko dzisiaj zagrać potyczkę, ale zagramy sobie z naszym inteligentnym golemem.
Jakieś ostatnie słowa?
No dobra, no jest troszkę jeden taki mankament, że nie mamy złotych kart u przeciwnika, tak myślę. Ale przetestujemy to, co mamy. O, jest Wilenik, jest Keira i jest wszystko. 4 złote karty, fajnie. I to jest do czyszczenia. Dobra, zajebiście, 2 razy kajdany. I raz, dwa.
Wiem, że w coś się wpakowałeś.
O, masz złote karty.
Pomogę ci.
Fantastycznie. Zobaczcie to. Regis już nie przywoła dziesiątki. To jest straszne. Nie mam klucznika. A czy tego? Co ja mówię? Tasaka.
Nie boję się.
Dobra. Mogłem sobie wyczyścić deck, ale spoko.
Chodź do wujka. Starych druhów nie poznajesz?
I zobaczmy, jak bije to trzęsienie dupy.
Starych druhów nie poznajesz?
A, czyli 6 jednostek, tak? Czyli 6 kart musi być na polu. Jak jest mniej, no to mamy lipę. Dobra, i teraz zmniej siłę sąsiadującej jednostki po prawej stronie. Czyli tak chyba.
A teraz coś specjalnego.
What? Aha, czyli zmniejszam. One się nie zamieniają. Ale dziwne, myślałem, że ten piechur dostanie 5 punktów. A, zmień siłę, a nie zamień. Dobra. Czyli jest spoko karta. Jest spoko. Tu mamy na przykład 50 punktów, a tu mamy 1. I wrzucamy Keirę, jest 50 na 1. Kurde, zajebiste. Nawet zajebiste. Ja bym mógł to teraz zablokować, ale spoko. Dobra, nawet zajebista ta Keira. Setnik. O, jest klucznik. Zagramy sobie
Kablujesz, żałujesz.
tego majstra. Ale tu dziwny ten Ragnarok. Zobaczmy tą Filipę.
Dla takich jak ty nie ma litości.
Pyk. Możemy sobie wybrać. Ja sobie wezmę atrapę.
Dość gadania.
Pyk. I mamy Margaritę. To niech gra do końca. Patrzcie, jak strzela draug. Zajebiste.
Nie pomogę, jeśli dożyję.
Mam dwie złote karty. Dajemy ten Ragnarok?
O, pani Margarita opowiadała nam o tym.
O, super. Znamy kwestię.
Zabijałem za mniej.
Teraz wrzucę Wilena.
Opór jest bezcelowy.
Okej. Wilen za 4.
Ciekawe, czy kiedykolwiek spłacę dług studencki.
No, północy za 6. Kurde, nie będę miał co blokować. Ten blokuje 3.
Zabijałem za mniej.
No i mamy 5. 5 kłódek. <laughs> Zajebiście. Po co mi te kajdany? Odblokuję coś może. Ale masakra, tylko blokuje, tak? To jest karta tylko do blokowania, czyli bazową siłę grzybki robią, nie? Fajnie. Dobra. Zobaczmy, czy to działa. Działa. 14 i 13. Oj, golem, golem. Przegrałeś. Kurde, nie wygląda to wesoło z tymi kajdanami. Jak tak będą wyglądać bitwy.
Dosyć gadania! Bierzemy się do roboty. Tak karzę tych, którzy mnie irytują.
Sprawdzimy jeszcze raz, bo na razie mieliśmy 5 kart zablokowanych na polu. Teraz też jest szansa. Filipa. Tą bombę. Bombę wam pokażę. Dobra, tego nie chcę.
Nie od razu Mahakam zbudowano.
O! Mahakam! Ja sobie wyrzucę te karty.
Za Temerię!
I ta Keira nawet fajne, fajne.
Tak, tylko dokończę piwo.
Myślałem, że ona zamienia tylko w razie jakiejś taktycznej takiej zabawy, że tu mamy na przykład adrenalinę, a tu nie i sobie zamieniamy. A tu jednak możemy dodać punkty, więc brzmi nieźle.
No to zagrajmy w gwinta.
Oj, mamy grzybki. Przywróciły jednostki do wartości bazowej. Mamy jakąś zbitą? Nie. Czyli na przykład tutaj. Okej.
Dobra, szajs!
Okej. No to jest dramat akurat to. Bo zobaczcie. Tasak nawet inną niż złota. A te guideliny złota. No ja nie wiem. Czy to można się wykończyć z tym?
Dość gadania.
Chcesz powąchać mojego topora?
Naprawdę jest przypał. Ale teraz jakbym dał Radowida? Nie, mogę na jedną kartę. Czy nie? Nie. Na jedną kartę nie. Czyli to by był problem. Zagram sobie Filip.
Dla takich jak ty nie ma litości.
Pyk. Mamy kartę.
Wszystko gra?
Oj, zobaczmy teraz. Jest 6 kart. Wszystkie o 2.
Zamachakam!
Zobaczmy bombka jak działa. Dobra, tego nie zdejmuję.
Miałeś kiedyś połamane kolana?
Dobra, 3 kłódki, nie tak źle. Ale nie wiem, moim zdaniem dramat. Że to na złoto działa. Kolejne kajdany.
Nigdy nie chybiam.
Co ciekawe, jak weźmiemy efekt uboczny, to nie ma na co położyć.
Kesparen Le.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Fajnie.
Mogą się schować, ale nie uciekną.
Nie wiem, co ty masz za kartę.
Zabijałem za mniej. Dość tej farsy.
Ale on wjeżdża tak czy tak za 6 punktów. Radowid. Nie, masakra. Ale wygrał. <laughs> Wygrał. Dobra, pan majster wygrał. Ale ten widok troszkę niepokoi. Troszkę niepokoi, wam powiem. No ale zobaczymy. Więcej chyba takich kart nie ma, nie? Jeszcze jest Egan chyba w Nilfgaardzie. Tak, jest Egan w Nilfgaardzie, ale tutaj mamy te 3 kłódki w Radowidzie. Kurde, nie wiem co o tym sądzić, ale te kajdany niestety do zmiany. Ale to będzie na tyle w tym odcinku. Wesoło i niewesoło, no. Śmieszne to jest, ale jak się zacznie taka meta kajdanowa, to nie wiem, czy to będzie ciekawe. Otworzymy sobie beczkę, żeby było weselej.
Gość w sklep, sklep, sklep. Ciekawe, co jest w środku.
Ciekawe, co jest w środku.
O, co to szkoda. No, to jest wróżba. Już nie chciałem wziąć. To jest wróżba, ale myślę, że odcinek wam się podobał i napiszcie, czy chcecie jeszcze na tym koncie testowym coś zobaczyć. Możecie pisać, jakie karty byście chcieli. Mogę takie, wiecie, deki trollowane robić, takie w ogóle niezwiązane ze sobą. Na przykład jakiś taki Nilfgaard wesoły albo coś. Dajcie znać, dajcie znać. Ja bym chętnie jeszcze tutaj pograł na tym testowym koncie. Dopóki nie ma aktualizacji, to się pobawimy. Także dajcie łapeczkę na koniec i do zobaczyska. Dzięki za oglądanie. Hej, hej!